Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko. Dziś chciałbym powiedzieć Państwu kilka słów na temat relacji polsko-niemieckich i konsultacji międzyrządowych, które odbyły się wczoraj w Warszawie. Konsultacji, które miały być nowym otwarciem w naszych wzajemnych relacjach z naszym zachodnim sąsiadem. Konsultacji, które są pierwszymi tego typu od sześciu lat, od dwa tysiące osiemnastego roku, bo wtedy miały miejsce ostatnie konsultacje polsko-niemieckie. Konsultacji, na których przecież miały paść jakieś historyczne deklaracje, ważne gesty, mieliśmy usłyszeć ważne słowa. I właściwie chyba na tym można by było poprzestać, bo to, co wydarzyło się wczoraj w Warszawie, wzbudza uzasadnione emocje. Emocje negatywne, bo trudno mieć inne, gdy widzi się i słyszy się polskiego premiera, który właściwie wprost przyznaje, że pozytywnym jest to, że Olaf Scholz otwarcie mówi, że Polsce nie należą się reparacje, że Polska się ich zrzekła, który właściwie za dobrą monetę bierze słowa Olafa Scholza, że Niemcy będą się starać pomagać ocalałym ofiarom drugiej wojny światowej, ofiarom trzeciej Rzeszy. To, co usłyszeliśmy wczoraj, to tak naprawdę policzek. Policzek dla każdego Polaka, policzek dla każdego, komu Polska leży na sercu. No po kolei. Niemiecka prasa, także po części polska, obwieszczały przed tymi konsultacjami, że padną na niej historyczne deklaracje, że kanclerz Olaf Scholz, kanclerz Niemiec, złoży różnego rodzaju propozycje, że będą to ważne gesty, ponieważ chce mieć nowe otwarcie, ponieważ w końcu można rozmawiać z rządem w Warszawie, w końcu można rozmawiać z Polską. Dlaczego można? No bo oczywiście zmienił się rząd na bardziej przyjazny, na taki, który nie jest uprzedzony wobec naszych niemieckich partnerów, sąsiadów, wobec Niemiec, taki rząd, z którym można rozmawiać. No i kanclerz Olaf Scholz przyjechał do Warszawy z częścią swojego gabinetu, to oczywista, normalna procedura przy tego typu konsultacjach i w mojej ocenie dał popis. Popis takiej typowej niemieckiej buty i arogancji, może nie wyrażonej aż tak bardzo wprost. Ale to, co usłyszeliśmy wczoraj z ust kanclerza Scholza, jak również z ust premiera Donalda Tuska, to policzek, jak już wspomniałem, ale chyba można pójść nawet krok dalej, splunięcie, splunięcie prosto w twarz wszystkim Polakom, biorąc pod uwagę te kwestie, które padły. No bo spodziewano się, właściwie nie do końca wiadomo na jakiej podstawie, taki był spin prezentowany przez niemieckie media i polskie czy polskojęzyczne, które ochoczo to podchwytywały, jakie to teraz będą gesty, jaka to będzie przyjaźń polsko-niemiecka.
No i kanclerz Olaf Scholz przemówił. Przemówił w Warszawie, twierdząc de facto, co nie jest oczywiste, co nie jest żadną nowością, że Polska zrzekła się swoich reparacji i dla Niemców jest to sprawa zamknięta. No to oczywiste stanowisko Niemiec. Trudno by było inaczej. Niemcy robią wszystko, co tylko mogą. Po pierwsze, by tak naprawdę odniemczyć swoje zbrodnie. To osobny wątek i osobna historia, być może na inny wideokomentarz, bo to jest prawdziwy przemysł i prawdziwa polityka, jak Niemcy konsekwentnie odniemczają zbrodnie drugiej wojny światowej, odniemczają je na różnych polach. Wcześniej mieliśmy hitlerowców, później nazistów, wręcz dochodzi do jakichś kuriozalnych wypowiedzi, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku doszło do wyzwolenia Niemiec, tak jakby Niemcy byli zniewoleni, ale zostawmy to. To kwestia reparacji jest tą kwestią fundamentalną, ale potem Olaf Scholz mówi o tym, że Niemcy będą się starały, będą się starały zadośćuczynić tym, którzy ocaleli koszmar drugiej wojny światowej, będą się starali zadośćuczynić tym, którzy przeżyli drugą wojnę światową. I to właściwie jest druga bezczelność. Ktoś całkiem logicznie może zapytać się, dlaczego to jest bezczelność? Dlaczego bezczelnością jest to, co proponuje Olaf Scholz? A więc spieszę z wyjaśnieniem. Niemcy, które zrównały de facto Polskę z ziemią. Niemcy, które wymordowały nam kilka milionów obywateli. Niemcy, które doprowadziły do koszmaru drugiej wojny światowej, które wywołały tę wojnę, które napadły na Polskę i doskonale Państwo wiedzą, co z nią zrobiły. Oferują teraz, i to nie już, natychmiast, jakimś jasnym planem, tylko jakąś mglistą obietnicę zadośćuczynienia żyjącym ofiarom drugiej wojny światowej. Ilu tych ludzi teraz żyje? Według różnych szacunków kilkadziesiąt tysięcy, czterdzieści, sześćdziesiąt, może osiemdziesiąt tysięcy. I to w tym momencie. A ile będzie żyło za lat kilka, kiedy te, kiedy ten projekt nabierze kształtów, kiedy będzie już precyzyjny? No oczywiście jeszcze mniej. I dlatego to jest bezczelność, bo to jest stare niemieckie zagranie. Zagranie, które ma rozgrzeszyć Niemców w oczach opinii międzynarodowej, które ma pokazać, że Niemcy są dobrzy, że Niemcy się troszczą, że Niemcy oczywiście uznają swoje winy, absolutnie, uznają swoją przeszłość, absolutnie to jest ciemna karta w historii Niemiec. To przecież wielokrotnie już mieliśmy uderzenia się w pierś na poziomie deklaracji, no przecież mieliśmy tyle gestów i ciągle coś ci Polacy chcą. A no problem w tym, że Niemcy na tych słowach kończą albo na jakichś pustych, nic nie wartych gestach. Kiedy próbuj, próbowano rozmawiać na temat chociażby reparacji, to Niemcy mówili nein, nein, ten temat jest zamknięty, nie, nie, żadnych reparacji. Przecież my już w zasadzie to tutaj no, wywiązaliśmy się z Już tutaj w jakimś stopniu odpowiedzieliśmy, odpokutowaliśmy za koszmar drugiej wojny światowej. I to w zasadzie wczoraj usłyszeliśmy ponownie w Warszawie ten mglisty projekt pomocy żyjącym osobom, zadośćuczynienia żyjącym osobom, które przeżyły koszmar drugiej wojny światowej. No, przypomnijmy, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, druga wojna światowa wybuchła w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, potrwała do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Łatwo sobie wyobrazić, łatwo sobie policzyć przede wszystkim, ile lat minęło od drugiej wojny światowej. No i kanclerz Olaf Scholz przyjeżdża z taką oto propozycją. No drugą propozycją, czy w zasadzie drugą deklaracją jest ta dotycząca rzekomego polsko-niemieckiego domu. Mówię rzekomego, ponieważ jest to projekt ściśle niemiecki. Absolutnie polska strona, no ta akurat może pewnie będzie w niej ochoczo uczestniczyć, no ale to już jest inny temat, więc znów nie słyszymy nic o reparacjach, nie słyszymy o jakimkolwiek istotnym zadośćuczynieniu, które mogły być jakimkolwiek punktem wyjścia do rozmów. Ba, nie słyszymy nawet o pomniku polskich ofiar drugiej wojny światowej, no ale słyszymy takie, a nie inne zapewnienia i zapowiedzi ze strony kanclerza Olafa Scholza. No i teraz druga część, czyli część poświęcona Donaldowi Tuskowi. Ta bardziej przykra, ta bardziej bolesna, bo mówimy o premierze Polski. Ja potrafię zrozumieć pod względem politycznym kanclerza Niemiec Olafa Scholza. On prowadzi politykę w imieniu Niemiec, prowadzi politykę we własnym interesie, w interesie Niemiec. I to jest zupełnie zrozumiałe to, że Niemcy próbują od dekad, a już na pewno od lat kilku przynajmniej, umywać ręce, zrzucać odpowiedzialność. To jest jak najbardziej w interesie niemieckim. Trudno się spodziewać, by Niemcy nagle ochoczo zakrzyknęli: tak, zapłacimy za, zapłacimy reparacje, zapłacimy odszkodowania, kwotę idącą przecież w biliony złotych, biliony dolarów. Nawiasem mówiąc, tu polecam lekturę raportu dotyczącą strat wojennych. Tam dosyć, dosyć konkretne, merytoryczne szacunki co do tego, co wydarzyło się podczas drugiej wojny światowej i ile by to mogło Niemców kosztować. No ale polski premier na konferencji prasowej mówi znowu kilka z jednej strony szokujących, ale z drugiej strony czy zaskakujących kwestii. Czy my właściwie po Donaldzie Tusku spodziewaliśmy się tego, że on będzie prowadził jakąś asertywną politykę wobec Niemiec? No nie, ja przynajmniej się tego nie spodziewałem i znów okazuje się, że nie były to żadne spiski prawicy, że to, o czym mówiono przez lata, no to w zasadzie się potwierdza. A Donald Tusk, który miał szansę pokazać jakąś inną twarz, miał szansę być bardziej twardy, bardziej asertywny, ugrać coś być może, albo przynajmniej zadeklarować i pokazać to w takiej wersji P R-owej, że coś ugrał, No w zasadzie wraca do lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego, wraca do doskonale sobie znanej roli, czyli roli pełnej uległości wobec Niemiec, takiej postawy serwilistycznej. No w zasadzie mieliśmy wczoraj taki hołd niemiecki, hołd niemiecki złożony kanclerzowi Niemiec Olafowi Scholzowi. No bo Donald Tusk na dzień dobry, witając kanclerza Olafa Scholza, pisze przecież o tym, że tutaj Niemcy mają być wiodącym państwem w architekturze bezpieczeństwa i że, to już potem powiedział na konferencji, on nie wyobraża sobie innej sytuacji, żeby Niemcy nie były tym wiodącym państwem, w, jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa europejskiego i bezpieczeństwa Polski. No absolutnie. Niemcy są tu naszym kluczowym partnerem. No i znów trzeba tu tylko głęboko westchnąć, żeby trochę te emocje zeszły. Niemcy, które prowadziły taką, a nie inną politykę względem Rosji, politykę wybitnie prorosyjską. Niemcy, które przecież mają swoją własną armię w rozsypce. Niemcy, które wypychają konsekwentnie Stany Zjednoczone z Europy, które robiły wiele, by tutaj te Stany Zjednoczone wypchnąć. Wreszcie Niemcy, no, które już, o czym wspomniałem, no, były takim de facto w mojej ocenie koniem trojańskim Władimira Putina w, w Europie, bo to Niemcy parły do Nord Stream jeden, Nord Stream dwa, dziś to wiemy też z ujawnionych dokumentów, również kanclerz Olaf Scholz bezpośrednio do ostatniego mo- możliwego momentu próbował to Nord Stream dwa otworzyć. I można tu tych przykładów mnożyć, można tu w zasadzie godzinami mówić o tych związkach Niemiec i Rosji na poziomie politycznym, na poziomie elit politycznych, intelektualistów, kulturalnych, różnych rodzaj, różnego rodzaju organizacji, N G O sów, think tanków, te przelewy, o których my wiemy, przecież idące w setki miliony euro, a pewnie i miliardy, a ile przelewów, o których nie wiemy. No i tak można sobie długo, długo na ten temat mówić. No więc te Niemcy mają być państwem, które zapewnią nam bezpieczeństwo, nam Polakom i w ogóle nam Europejczykom, prawda? No i inaczej sobie tego nie można przecież wyobrazić. No i druga skandaliczna wypowiedź, całkowicie, nawet trudno to jakkolwiek skomentować, no, mówiąca o tym, że Donald Tusk absolutnie nie jest rozczarowany propozycją kanclerza Olafa Scholza, tymi propozycjami, o których wspomniałem wcześniej. On to bierze za dobrą monetę i absolutnie nie, nie rozpatruje tego w tych kategoriach rozczarowania. Nie jest rozczarowany. No absolutnie, przecież kto mógłby pomyśleć, że Donald Tusk jest rozczarowany Niemcami? No więc nie jest rozczarowany Niemcami i bierze to za dobrą monetę, że Olaf Scholz otwarcie, publicznie mówi, że Niemcy, tak, że Polska tak na poziomie prawnym zrzekła się tych reparacji, że sprawa reparacji de facto jest zamknięta. To mówi polski premier. No i teraz jest pytanie jedno, podstawowe, fundamentalne. W czyim interesie to robi? W czyim interesie to mówi? Czy aby na pewno w interesie Polski, jak można by domniemywać i logicznie zakładać, skoro jest polskim premierem? No chyba niekoniecznie.
I tu w zasadzie kłania się cała polityka i zależność od Niemiec Donalda Tuska, to znaczy to, przez co, o co oskarżany był przez lata, przez prawą stronę sceny politycznej, te wszystkie jego decyzje, wypowiedzi, w zasadzie cała prowadzona polityka, którą wobec Niemiec, które traktował jak takiego protektora de facto, jak takiego starszego brata, które miały nam tu zapewnić dobrobyt, bezpieczeństwo, a jemu samemu zapewniły między innymi stołek szefa Rady Europejskiej. No i dziś Donald Tusk wchodzi w te same buty. Ma przed sobą kanclerza Olafa Scholza, lidera S P D, człowieka, który przecież został zdruzgotany, został zmiażdżony, jeśli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego. Niedługo, w przyszłym roku wybory parlamentarne w Niemczech. Kanclerz Niemiec jest wybitnie osłabiony. Trwają dyskusje w niemieckich mediach. S P D najgorszy ma wynik od, notuje najgorszy wynik od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. I zamiast w tym momencie spróbować cokolwiek uzyskać, skoro już te tematy były poruszane, zamiast uderzyć pięścią w stół, Donald Tusk mówi: nie, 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 nie. Ja nie jestem rozczarowany Niemcami. Ja to biorę za dobrą monetę, że te reparacje to już właściwie to już ten temat tych reparacji jest zamknięty. No i no sami Państwo widzą, słyszą, jak to brzmi. No sami Państwo pewnie wczoraj oglądali tę konferencję, być może jej skróty, być może jej migawki, być może jakieś fragmenty w mediach społecznościowych. Sami Państwo wiedzą. No i jak tu zachować spokój? No, ja nie dziwię się, że wczoraj media społecznościowe i scena polityczna wrzały. Oczywiście po tej prawej stronie sceny politycznej, no bo nie, no wszędzie indziej to w zasadzie sukces, prawda? No, chociaż niekoniecznie, bo w tych największych, głównych polskich portalach to tam o wizycie kanclerza Scholza w Polsce to nie było za dużo. Dlaczego nie było? No właśnie z tych powodów. Bo jeszcze ktoś musiałby mm, zapytać, co tam tak naprawdę uzgodniono, co padło, przeczytać i dowiedzieć się czegoś, jaka była postawa Donalda Tuska. No więc prawa strona sceny politycznej, prawa strona także mediów wrzała i trudno się dziwić, bo to wszystko podnosi ciśnienie, podnosi ciśnienie i powinno podnieść ciśnienie każdemu zdroworozsądkowemu Polakowi, każdemu, kto zna polską historię, każdemu, komu leży na sercu Polska i każdemu, który, który, dosko- który doskonale wie, jacy są Niemcy, jaką politykę prowadzą i co zrobili przede wszystkim podczas drugiej wojny światowej. No tymczasem mamy taką politykę, jaką mamy. No brakowało chyba tylko jeszcze, żeby Donald Tusk zakładał marynarkę Olafowi Scholzowi, jak kiedyś Jean-Claude Junckerowi, szefowi Komisji Europejskiej, albo w ogóle, żeby pocałował go w dłoń, taką wierną poddańczym gestem. No cóż, tak wyglądały wczorajsze polsko-niemieckie konsultacje. No i przykro się na to patrzyło, przykro się tego słuchało, zwłaszcza że mówimy przecież o sprawie, sprawie fundamentalnej, która wydaje się sprawą ważną, taką niezaleczoną raną cały czas na polskiej duszy, na polskiej historii, która była przez dekady gdzieś spychana na margines, potem, jeżeli ktokolwiek o tym mówił, to przecież od razu były jakieś zmasowane ataki.
Ale czego tu, czego tu oczekiwać? No właściwie czego tu można oczekiwać od ludzi, którzy krytykowali raport o stratach wojennych? Ja doskonale pamiętam moment, kiedy prezentowano raport, kiedy ogłaszano raport na temat strat wojennych. Państwo zapewne też, bo to przecież było nie tak dawno. Wówczas duża część, bardzo duża część obecnie rządzących, już nie mówiąc o dziennikarzach, ekspertach, właściwie prześcigała się, brała udział w takim wyścigu, kto da lepszy argument, dlatego, dlaczego, dlaczego Polsce nie należą się reparacje. Właściwie jak na taśmie podawano argumenty Niemcom, dlaczego Polsce reparacje się nie należą, dlaczego to jest idiotyczny pomysł, dlaczego w ogóle to jest jakaś obsesja i dlaczego jednak nie. No, jeżeli mamy takie elity medialne, intelektualne, polityczne, no to potem się nie dziwmy, że inaczej, że inni nas tak traktują, skoro sami tak siebie postrzegamy, a przede wszystkim postrzegamy innych. Ale znów, to już jest zupełnie inny temat, być może kiedyś na ten temat komentarz nagram. Na tym chciałbym zakończyć i Państwu pod refleksję poddać tych kilka pytań, kilka myśli. I kończąc ten wideokomentarz, chciałbym Państwu gorąco podziękować za to, że subskrybujecie mój kanał. Bardzo dziękuję za wszelkie subskrypcje, za to, że promujecie ten kanał i moje rozmowy, moje komentarze wśród znajomych, wśród rodziny, za to, że komentujecie, za to, że dyskutujecie bardzo często kulturalnie, konstruktywnie, za to, że lajkujecie. Bardzo za to wszystko Państwu dziękuję i mam nadzieję, że ten głos, głos konserwatywny, prawicowy będzie tylko szerzej docierał, że ta nasza społeczność będzie rosła i rosła i rosła. Zbliżamy się do ośmiu tysięcy subskrybentów, potem oczywiście do dziesięciu, a potem kto wie, sky is the limit, jak się to mówi ładnie po angielsku, więc miejmy nadzieję, że potem będziemy liczyć subskrybentów w dziesiątkach tysięcy i będzie taka ładna społeczność, która będzie ze sobą mogła dyskutować, więc nie przedłużając, bardzo Państwu dziękuję za, za to, że wysłuchaliście tego materiału i do zobaczenia kolejnym razem.